Hej, hej, witajcie. Wreszcie, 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 wreszcie mam swojego pomidorka, którego mogę pokazać i którym się mogę pochwalić, że zrobił świetną bitwę, pomimo tego, że cyferki jego powie- wskazują go z góry na porażkę. Kolega E S S C piętnaście ma, jak widać, cztery tysiące bitew oraz trzysta siedemdziesiąt jeden W N osiem, sześćset dwadzieścia dziewięć W N sześć, więc powiedzmy tak sobie szczerze, kolega jest bardzo, e, jeszcze cyferkowo słaby, ale procent na wygraną mają dwadzieścia sześć. Z drugiej strony mają dobrego Churchilla, mają dobrego Chinu oraz Hetzer jest też taki w miarę przyzwoity. Z drużyna kolegi ma tylko Mardera dwójkę, który ma jakąś, e, niesamowitą, e, liczbę W N osiem, ale to jest prawdopodobnie, e, jakiś tam, e, błąd. Pierwszy strzał, pierwszy strzał i od razu, e, piątotierowy niszczyciel wyparowywuje. Chinu, Chinu, który powiedziałem, że już jest w miarę niezły, e, już sobie też pozda-, pozwala na zbyt wiele. Dwa strzały już oddał do kolegi, a kolega w międzyczasie, e, zniszczył Dziorusia na sztugu. Dobra, Chinu dostał, został skarcony. dziewięć pięćdziesiąt, o kurczę, długi czas przeładowania. E, czas ogólnie przeładowania to jest prawie osiem sekund, e, jeżeli mamy załogę na sto procent oraz jakieś moduły pozakładane, to mamy dziewięć pięćdziesiąt, czyli prawdopodobnie kolega albo nie ma załogi na sto procent, albo problem z modułami, czyli jak widać strasznie długo to przeładowe-, przeładowywuje. No ale zobaczymy, co kolega tutaj dalej działa. Mm, ten Chinu, który tam, e, tak już, e, obija, kolega jest tutaj dosyć skutecznie, no i został skarcony za dwieście czterdzieści trzy. E, w-, to działo jest, e, na tym tierze bardzo fajne. E, ma dwieście czterdzieści średnich obrażeń i powiem szczerze, że no, gdyby nie ten czas przeładowania, to byłaby masa-, to byłaby masakra z tym działem. No ale nie, nie możemy mieć wszystkiego oczywiście. Tutaj kolega jedzie cały czas bez dowódcy, więc możliwe, że jest jeszcze to, że, e, brak dowódcy jeszcze troszeczkę zwiększa ten czas przeładowania. Oczywiście, mm, tra-, tracimy, e, bonus do, e, załogantów w wysokości dziesięć, e, plus dziesięć, e, więc i Wespę dostało, zostało zniszczone. Tutaj mamy tego, Mamy Mardera, który obija kolegę niesamowicie, ale został zniszczony przez Hetzera. dziewięć do sześciu, jak widzicie, kolega już tutaj ma sześć fragów. Mieli dwadzieścia sześć procent szans na zwycięstwo. I większość czołgów, ale słabe, słabe losowanie, ale już Hetzer nie dojechał. Także naprawdę szybciutko się to wszystko odbywa. Cała, cała bitwa rozegrała się na górce, przepraszam za nie powiększenie minimapy, ale na razie skupiliśmy się tylko na tym, co się dzieje na hillu. Teraz tak. O, K W jeden. Awkowicz. A to sobie go w takim bądź razie pobijemy. A co tam? A niech mu nie będzie tak lekko, a niech mu teraz się troszeczkę, e, że tak powiem, tyłeczek podsmaży. Dobra. No i co? T, T trzydzieści cztery. Nichucho, nawet nie przebił, o dziwo. On ma tego, to takie fajne działeczko, więc takiego spamera, więc spokojnie by sobie poradził. Siódmy frag. Przypominam, pomidorek trzysta siedemdziesiąt jeden W N osiem. Zobaczcie, jak sobie ładnie radzi na B D R-ze. Naprawdę, naprawdę super. Hmm. Zobaczymy, co będzie dalej. dwieście cztery H P. Z drugiej strony mają B D R-a. Mają V-kę. Przyspieszmy może, bo trochę to pewnie będzie trwało. Ten czołg nie należy do e, grupy szybkich czołgów. On jedzie tam około trzydziestu na godzinę. E, no, tak, taka jest jego prędkość maksymalna. Jeszcze przyspieszymy. No i dobra. I teraz mamy B D R-a z drużyny przeciwnej. Ten to się chyba normalnie, nie wiem, zagapił, zaspał. A e, dwieście czterdzieści dwa W N, a ten ma, więc sądzę, że jeszcze e, nie zwraca uwagi na to, co się dzieje na minimapie. Co oczywiście skutkuje tym, że go tutaj kolega karci. No nie, strzał z biodra na B D R-ze to nie jest dobre rozwiązanie. To działo należy do wolno skupiających. Chociaż mimo, znaczy w odczuciu jest tak, że ono wolno skupia. No ma e, w miarę jakieś takie cyferkowo niedługie skupianie, ale w odczuciu to trwa wieczność. Jest coś podobnego jak ma S U osiemdziesiąt pięć B, że też niby na, na papierze ma dobro, w miarę szybkie skupianie, a później się okazuje, że to trwa st-, strasznie długo. Dobra, przyspieszamy, jedziemy, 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 P Z jeden C. I teraz tak, rzucamy się w szaleńczą pogoń za P Z jeden C. E, Heavy kontra Light.
I to light bardzo szybki, jedzący możli-, mający możliwość jechania ponad sześćdziesiąt na godzinę. Ale my teraz zasuwamy, zobaczcie jak szybko. On pewnie jakiś system K E R S sobie włączył, że po to, żeby dodatkowo jeszcze zaoszczędzić czasu na przyspieszeniu. Mm, teraz tylko pytanie, jak ładuje akumulatory przy, przy wyhamowywaniu. Dobra, P Z jeden C. Kurczę, pojechał z drugiej strony, kolega już się tutaj zawraca. Jedziemy, szybciutko, szybciutko, raz, raz, raz. Nie ma co czekać, czas nam ucieka. Trzy, trzech, trzy osoby kapuje, trzydzieści parę sekund tylko do skapowania i teraz co? I teraz trzeba jakoś szybko, szybko, szybko. Kurczę, jeden frag został, dwadzieścia trzy sekundy. A nie, przepraszam, przepraszam. Jeden kapuje, tylko to było razy trzy ze względu na to, że ja przyspieszyłem. I co? I teraz jedziemy, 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 jedziemy. I nichuchu. Skubany uciekł. Wziął i bawi się w berka. Dobra, jest, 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 jest. I... I kabum! Brawo, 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 brawo. Ładnie się, <laughs> fajnie się komentuje ganianie się B D R-a z P Z jeden C. P Z jeden C oczywiście mógłby im spokojnie uciec, mógłby im tam się krążyć gdzieś nie wiadomo ile, poczekać aż przeżyć do końca bitwy, ale e, no nie chciał tak zrobić. Oznaka mistrzowska, dostał kolegę Radę Waltersa, duży kaliber oraz specjalista. Przypominam, kolega, e, Pomidorek i zagrał fantastyczną bitwę, także gratuluję mu. E, trzy tysiące sto dziewięć damage'u, dziewięć fragów. E, I, i, i co tutaj jeszcze kolega zrobił? jedenaście uszkodził, dziewięć zniszczył. Naprawdę wynik świetny, pięćdziesiąt cztery tysiące na, e, jeśli chodzi o zarobki, dwa tysiące czterysta czterdzieści pojedynczego expa, czyli naprawdę świetna bitwa koledzy wyszła. I sądzę, że jeżeli będzie w ten sposób grał, oczywiście te cyferki będą mu dosyć szybko wzrastać. Oczywiście B D R nie, to nie jest czołg do tego, żeby te cyferki poprawiać, ze względu na to, że on, jeżeli go wrzuci na piątki, tak jak go tutaj wrzuciło, to owszem jest w stanie sobie poradzić, ale jak już wrzucę go na szóstki, wrzucę go na siódemki, oczywiście plus dwa, minus dwa, yy, czyli wrzucanie go, to wówczas to już jest jeżdżący frag, więc raczej, raczej sobie nie, raczej się nie, nie poprawia nim statów. No dobra, jeszcze raz gratuluję bitwy koledze i mam nadzieję, że podobało wam się. Dzięki, do usłyszenia.